No i siema widzowie. W końcu zielone. Nie będę, nie będę truł wam tyłka. Tak film trwa długo, więc to będzie jakby cięcie filmu, ale... Jeszcze stawki to pierdołki to. A, zaś czerwone! A, przejechałem. Ten skręca, szkoda. No. Wibracje na gałce, bo widać, że skrzynia się męczy. No, jedziemy, jedziemy, no jedź. Jedź. Zaś leje. Mocniej. Dobra, puści mnie.
Trzymaj się prawej strony.
Następnie. O tak, trzymaj się z prawej strony, dobra. To nie, nie będzie jakichś skrętów, tylko taki zjazd. Ha, wiedziałem! Jak byk! Wiedziałem! Łodź się, panie! Kurczaki! Dobra, nie ma miodu od chuja, jedziemy, kurde, nie ma pierdolenia. A ten zaś gdzieś się, kurde, skręca. Do jasne czasy, aż się poplułem. Kurde, jak polski mechanik, na koszulce.
Zgubieni.
Tak coś. Ku...
Obliczenie nowej trasy.
Nie. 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 Dobra. Zastępny by był. Zna, zna ta nasza już chyba już każdy zna. Pod prąd. Kurde, szkoda, że nie ma tutaj takiego czegoś, jak ktoś zapomni się, żeby dało się zawrócić, a nie jechać kilka kilometrów. Ludzie, kochani. Chyba każdy by się wkurzył. Nie pierdziel, bo stoi. Jedziesz, jedziesz, jedziesz.
My tak debile cały ruch zablokowaliśmy. Jest w dupie ile, czy to czy nie. Kurczaki.
Surprise, motherfucker.
Nie pierdol! Muszę się przejechać. Ja muszę przejechać. Mam to w nosie. Kurde, policja. A policja nic. Ani syren, ani nic. Widać, widać, że to Polska, a nie, a jakiś, nie, nie Polska. Polska. W Polsce tak też robią. Śmieci wywalają, gdzie popadnie. Oj, następny był aut, jakiś tir jedzie. O, shit, się chuj.
Ale tam mieliśmy, nieważne, znajdę nową trasę.
Tam nie mieliśmy jechać, wiem. Ale tędy mieliśmy jechać. Tylko ja się zapomniałem.
Przeliczam trasę.
Przelicz sobie trasę, człowieku. Ja mam przeliczać przed, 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 przed tobą. Kurde, co jeszcze? Jeszcze ci, o, tę elektrykę wymienić. Może kable są po, pognite. Kurde, jak są pognite, to występujesz błędy, ja jadę na warsztat, a nie. Ja będę się leczył. W trasie, kurde. Więcej problemów niż myślałem, no kurde. To trzeba rurę, rurę, rurę. Aż kolbę wypluję. Bez przesady. Kolbę tu w ciężarówce tak łatwo nie da się zrobić. To może te, tak, jak go coś przeciążyć. To wtedy inna sprawa. Wtedy zrobisz to. A ja muszę tu się tak fajnie bulnąć. Tyle, le, le, ja sobie tu zjadę. A, tu zaś są dwa pasówki. Nie zwalniaj! Jest, nie zwolnili. Kurczaki! A ja tak umyję was. Paliwa mam sporo, więc mogę jechać. Spać by się przydało. Sprawdzę. Kurde, tak widać jak wcale. Ile mi, ile jeszcze mam zostało godzin jazdy.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Aha. Aha, auto ciągłem.
Zjedź w prawo.
Już jadę. Eh. Ja sobie prawko zrobić, będę sobie jeździł ciężarówką. Po Stanach, nie po Stanach. Jeśli się uda, no. Jak nie, to co, co coś wykombinuję. Trzeba jakoś życie ustawić. Ja mieć troszeczkę z górki, a nie pod górkę cały czas. No kurde, ile można. Od małego pod górkę ucząć, no kurde. A młodzież jak nie dobrze. Na swoim doświadczeniu wzorowała. Ale. Cóż. Jak się tak lubią się lać, bić. No nie se robią swoje, a nie na złość komuś, no kurde. Oni mi na złość nie robią. Ale robią mi przyjemność. Przynajmniej wiem, co muszę, na co muszę się pilnować. A tak to... Jak przejdą pałę, to ich już trzy razy ostrzegał, a później ciągnę. Bo tego młodzież bardziej postraszyć. Tak wiem, o co słuchajcie, widzowie, ale... To wtedy to będę musiał do, do, do ziomka zadzwonić. Czy ma jakąś radę Bożą. I nie mówią, masz to wyjebane, tak, wyjebane. Ty masz to wyjebane, to, to oni tak się wracają i tak ci będą wracały. Czy to mijały, no. Gdzie jest tu pożytek? Żadny. Nie ma tu pożytku. Pożytku. Próbujesz, próbujesz, a to... Bez mózgi nie ma co działać. Tak samo, dziewięć lat związku, później poszło w cholerę. E, później dwa miesiące związku, poszło zaś w cholerę. Później do, jeszcze do byłej wróciłem i ja, i ja odpisuję, więc chyba też poszło w pizdu. Więc ja już wam powiedziałem, już pierdziel. Będzie okazja, to wtedy skorzystam, jak nie będzie okazji, to nie. Ja już nie będę się tutaj męczył. Ja już wysiadam. Moja psychika wysiadła. Więc...
Sam jestem w Częstochowie, sam jestem w Krzepicach, sam w Opatowie, sam w Życiu Pierwszym, a sam w polach, a to w polach jestem. Gdzie się mogę zamknąć, to ja jestem tam. W polach siedzę. Czasami coś tam kupuję, muzyka se leci. Nie będę się męczył. Ten gruby pas w Niwie to jest git. A nie razu tutaj kurde nie wyjebałem się. Bez urazy. Ale tu jest zajebista ta droga. Tu się można cały czas gaz w podłogę i się nic, a nic nie męczysz. Jedziesz bez problemu. Możesz puścić kierownicę, tak pomyśleć, ona ci będzie zjeżdżała, a ty tylko letko poprawiasz. A ty tak tylko robisz. Zium! No kur... Dobra, dobra, dobra. Się bardzo pociągnąć. Ale prawie prawdziwe, że auto odwalone, a ty nie, ale nie lecisz po całej drodze i nie, nie zablokujesz całej drogi. No bez przesady. Tu jest cała droga zablokowana. Kurczaki. Eee, jak zwykle. Coś.
W porządku, znajdźmy inną trasę.
A wiesz się.
Like a spirits, I'm burning with my lyrics. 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 Make it move, make it groove. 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 Make it move, make it loud like a spirits, I'm burning with my lyrics. Loud like a spirits, I'm burning with my lyrics. Loud like a spirits, I'm burning.